Z tej strony Chłopaki dwa tysiące siedemnaście. Tu jest sprzęt, który dziś kupiłem, ale to nieważne, to jest oczywiście marka L G. I takie rzeczy kupiłem i dostałem. Najbardziej to kupiłem tablicę. Nie, w sumie dostałem te rzeczy za darmo. Ten sprzęt kupiłem akurat. Są to kluczyki oryginalne do Skody y, Felicji. Takie o, wszystkie cztery. Skoda. Z pilotem, to jest wcisk. Niestety baterie nie działają. Tu jest taki jeden oryginalny od stacyjki. Jeszcze kierownicę będę miał do niego. To jest w sumie kierownica, nie wiem, czy będzie dobrze widać. Do nowego projektu. Tu jest kluczyki od Skody. To jest akurat, nie wiem, jakaś kierownica. Nie wiem, którego modelu auta. Mm. Apteczka, apteczka z P R L na Polana. Z, oczywiście najstarsza już apteczka z czasów P R L, ze starych aut. I tablica, e, przepraszam za wyzwiska. E, czekajcie, dobra, jesteśmy już po przerwie. Taka tablica z czerwonymi napisami i takim, inaczej z czerwoną taką oprawką. No i cóż, to będzie chyba już na tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się, drodzy widzowie. No i cześć.